Drzewo po prawej, na łuku.
Tak jak on. Do końca wyczekaj i cały. Prosto, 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 prosto. Jeszcze kajt, podjedź prosto. O kurwa. I w lewo. O kurwa.
Nie, ja tu nie wjadę.
O kurwa. Kosa tu wjechał, ja cię pierdolę.
Kosa tu wjechał?
No przecież widzisz, że stoi u góry.
Tamten miał ledwo wjechać.
No nie wiem, czy to jest sens, żebyś ty się tu pchał.
Nie, nie wjadę tu.
W tym kombinezonie taki zadowolony już.
Kosa!
Cały czas lekki gaz, nie puszczaj gazu! No i teraz jesteś w dupie, cały czas na lekkim gazie musisz jechać, cofnij się lekko na lekkim gazie, jak stanie auto, to jesteś w torbie.
Kosa tu wjechał jeepem?
A przejechał, za mną jechał.
Co ty gadasz? Tu masz korzeń.
Przeszedł.
Przeszedł. Idziesz powolutku. Powolutku.
Ogień, ogień, ogień! Pizda!
Dobra, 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 dobra. <laughs> Jesteś kurwa dobry.
Chyba cię obudziłem, Daria.
Jestem z siebie dumna.
<laughs> Kurwa, to było dobre.
Pokaż się.
Nie, ja jestem cała.
Wszystko tu poleciało.
To gdzie sobie nie będą radzić.
Myślałem, że będziesz brudna.
Opie, poszedł jak sześć. Lusterko ci się złożyło chyba.
Hej.
Hej. Gdzie cię woła?